Witajcie, z tej strony Krukson. Nagrywam to ponad raz czterdziesty piąty tysięczny i wiecie co? Pokonuję tą sowę. Hmm. Pokonuję ją. Sorry, że tego nie mam na live, sorry, że nie nagrałem tego całego, ale ją zabijam! I to teraz. Końcówkę wam pokazałem, bo nie wiedziałem, czy dam radę. pięć tysięcy expa. O panie. O panie. dwieście pięćdziesiąt monet. Sorki, że nie nagrałem tego całego, mogę wam pokazać party, jakie miałem. Miałem tak. Pierwszy Endoszkielet, drugi Witchfred Nightmare Chica, trzeci Paper Palsy, czwarty Plushtrap, tutaj pierwszy Nightmare Freddy, Nightmare Bonnie, tutaj mamy Mangle i tutaj mamy Witchfred Bonniego. Męczyłem się z nią długo, ale na szczęście wygrałem. Dobra, i co tu jest? Congratulations. Wygrałeś. Na zwykłym difficulty. Mm. Jesteś prezent od bogów? Teraz będziesz mógł coś tam challenging? Nie rozumiem. Jakby nie rozumiem zbytnio angielskiego, to możliwe, że dlatego i the end. Czy to znaczy, że wygrałem? To znaczy, że wygrałem.